Co dziesiąty Polak wymieni w tym roku telewizor i pralkę, tyle samo kupi zmywarkę. A ponadto branża artykułów gospodarstwa domowego w Polsce jest też atrakcyjna z punktu widzenia obcokrajowców. Adrian Gąbka.
To wojna o telewizory po promocyjnych cenach w jednym z częstochowskich hipermarketów. Polacy wymieniają sprzęt na nowy.
No, telewizor, który chcielibyśmy kupić, powinien być największy, najlepszy, powinien po prostu wymiatać. Żeby oglądając go, człowiek czuł się dobrze.
Też, żeby miał opcję 3D i Wi-Fi.
Ta rozrzutność trochę dziwi. Polacy narzekają, że w gospodarce jest źle, że jest kryzys, a nie żałują pieniędzy na elektronikę i sprzęt AGD.
Chciałbym wykorzystać swojego bonusa, który dostałem w pracy i tak sobie pomyślałem, że to byłby dobry pomysł, żeby sobie kupić jakieś porządne kino domowe.
Żeby tego kryzysu ekonomicznego nie było, to trzeba te zarobione pieniądze wydać.
I tak jak pan Marek robi coraz więcej Polaków.
Konsumpcja jest na poziomie wysokim, obserwuje się ją już od jakiegoś czasu, od kilku miesięcy.
Tylko w lutym sprzedaż wzrosła o ponad 12%. Nie wiadomo, jaką część tego wzrostu zawdzięczamy obcokrajowcom. Nawet do Szkocji, skąd przyleciał John Harper, dotarła wieść, że w Polsce ceny elektroniki są najniższe.
Polska to idealne miejsce na zakupy w czasach drożyzny. Dobrej jakości produkty, dobre marki za dobrą cenę. Tutaj o wiele bardziej opłaca się kupować sprzęt niż w Europie Zachodniej. Skoro jakość jest taka sama, to po co przepłacać?
Niskie ceny wynikają z tego, że to u nas produkuje się najwięcej sprzętu w Europie. Wartość eksportu w tym roku przekroczy 10 miliardów złotych, co oznacza wzrost o 20%. Więcej niż co czwarta pralka w europejskich sklepach została wyprodukowana w naszym kraju.
W zmywarkach jesteśmy gigantem.
Mówi z dumą Wojciech Konecki ze Związku Pracodawców AGD.
W Polsce ulokowano ponad 20 fabryk z branży AGD. Polska jest bardzo dobrą lokalizacją, jesteśmy taką bramą na wschód.
Pod względem eksportu sprzętu AGD mamy w tym roku prześcignąć Niemców. Branża ma też powód do zadowolenia w kraju. Co dziesiąty konsument do końca roku pozbędzie się starego telewizora, aby kupić nowy z 3D.
Jak zbudowane są planety i czym jest kosmos? Tego w prosty sposób i w technice 3D dowiedzieć mogły się przedszkolaki podczas pokazów w mobilnym planetarium. Takich urządzeń w Polsce jest zaledwie